Siemaneczko wszystkim, cześć! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie dotyczącym imprezy E trzy dwa tysiące piętnaście. Dzisiaj bierzemy się za konferencję Bethesdy Softworks, która zaprezentowała nie byle jakie tytuły, a tymi, którymi się dzisiaj zajmiemy, będą Dishonored dwa, Fallout cztery oraz Doom cztery. Tytuły wszystkim bardzo dobrze znane, dwa stanowiące już klasykę, zaś jeden mający dobrego poprzednika, co skutkuje wyłącznie wielkimi oczekiwaniami względem drugiej części. Tak więc zaczynamy! Pierwszą produkcją, jaką sobie dzisiaj omówiłem, będzie Dishonored dwa. Akcja gry toczy się piętnaście lat po wydarzeniach przedstawionych w pierwszej odsłonie serii. Główną bohaterką gry jest tym razem znana z pierwowzoru Emily Kaldwin, córka podstępnie zamordowanej cesarzowej i jedyna prawowita spadkobierczyni tronu. Łączy swe siły z bohaterem pierwszej części gry, byłym strażnikiem cesarzowej Corvo Attano, a celem obu postaci jest doprowadzenie do odzyskania przez Emily utraconej korony i zgładzenie wszystkich mających związek z tragiczną śmiercią jej matki. W grze przyjdzie nam sterować dwoma postaciami, naprzemiennie Emily oraz Corvo, których umiejętności się różnią. Również i tutaj ciekawi mnie, jak zostanie to rozwiązane. Czy tak jak mamy to obecnie w G T A pięć, mimo że gra nie stanowi produkcji sandboxowej, czy też być może z góry będziemy mieli narzucone, w jakiej chwili jaką postacią przyjdzie nam sterować. Dobrze, gdyby dwójka bohaterów była zrobiona w sposób, w którym gracz niezależnie od postaci będzie czuł się w niej dobrze. Nieraz spotkałem się z produkcją, w której gdy miałem sterować daną postacią, to dostawałem szału oraz pewnej niechęci do danego epizodu. Bywało również tak, że w danej postaci było dla mnie za mało i byłem zawiedziony tak krótką możliwością sterowania danym bohaterem. Jeżeli chodzi o serię Dishonored, to tak samo jak w przypadku Tom Clancy's wręcz uwielbiam gry typu zakradnij się, poobserwuj, a potem zabij. Mam nadzieję, że poziom trudności w Dishonored będzie na należytym poziomie, a nam przypadnie szeroki wachlarz możliwości mordorowania. Zła informacja dla osób lubiących bawić się w kooperację. Mimo istnienia dwójki bohaterów nie przyjdzie nam podłączyć drugiego kontrolera i razem zasiąść razem z naszym rówieśnikiem. Produkcja jest nastawiona na rozgrywkę w single, zaś co do grafiki to została ona mocno ulepszona. Myślami wspieramy studio Arkane, mocno ściskamy kciuki i liczymy na dobrą zabawę.
If you haven't got problems, I feel bad for your son. I got ninety-nine problems and a bitch ain't one.
W drugiej kolejności polecimy sobie z Fallout cztery, wszystkim bardzo dobrze znana seria, która stanowi już praktycznie klasykę gatunku R P G oraz klimatów postapokaliptycznych. Jednakże seria, która stawia też niewiarygodnie wiele pytań i budzi niesamowicie dużo wątpliwości. Przede wszystkim dlatego, że tendencja bywa zróżnicowana, a i opinie graczy bywają odmienne. Nie chcę tutaj rozpoczynać dyskusji, który Fallout jest najlepszy, dlatego już przejdźmy do rzeczy.
Fabuła Fallouta cztery rozpoczyna się na przedmieściach amerykańskiego Bostonu na kilka chwil przed tragicznym w skutkach wybuchem nuklearnym. Podczas krótkiego wstępu poznajemy rodzinę bohatera i kreujemy naszą postać. Chwilę później następuje wspomniany wybuch, po którym nasz protagonista rozłącza się z rodziną i trafia do przeciwatomowego schronu numer sto jedenaście. Akcja właściwa zaczyna się dwieście lat później, kiedy kontrolowana przez nas postać wychodzi ze schronu na powierzchnię i rozpoczyna walkę o przetrwanie w nieprzyjaznym, postapokaliptycznym środowisku. Sytuacja nieco przypominająca rzecz, jaka miała miejsce w Metro Last Light z dwa tysiące trzynastego roku, ale to tylko moje odczucie. Moim marzeniem jest, by Fallout cztery trzymał poziom fabularny oraz klimat. Bethesda niestety cały czas idzie w kierunku uproszczeń i boję się, że dostaniemy grę jeszcze bardziej ułatwioną od Skyrima. Patrząc na materiały z E trzy, moje wątpliwości zostają spotęgowane. Rzecz ujmując, liczę wyłącznie na to, że produkcja nie zostanie przekombinowana, a twórcy czują odpowiedzialność, jaka na nich spoczywa za pracę nad czwartym Falloutem. Mam nadzieję również, że nie będzie to tak zwany skok na kasę i zbijanie majątku tylko i wyłącznie na marce. Trzecia produkcja w tym materiale i ostatnia, jakiej się przyjrzymy, będzie Doom czwóreczka. Myślę, że tutaj wywołałem duże poruszenie, bo wiele osób bardzo dobrze wspomina wszystko, co jest związane z tą serią. Klasyka sama w sobie. Podobnie będzie i teraz, bo twórcy nie zamierzają się rozstawać z tym, co stare i dobre. Zapewne duża część ekipy I D Software stanowią smakosze wina, którzy wiedzą, że im bardziej odległa data, tym produkt smakuje lepiej. Tak samo bywa w przypadku gier komputerowych. W grze wcielamy się w komandosa, który zostaje wysłany do bazy wojskowo-badawczej korporacji U J A C na Marsie. Okazuje się, że w wyniku prowadzonych eksperymentów naukowcy nieopatrznie uruchomili portal czasoprzestrzenny, przez który do bazy przedostały się hordy przerażających potworów. Podążając śladem wrogów, nasz protagonista przemierzy rozległe tereny bazy, by zakończyć swą podróż w samym sercu piekła, stawiając czoła najpotężniejszym z demonów. Powiedziałem, że przy Fallout cztery twórcy muszą czuć odpowiedzialność, jaka na nich spoczywa? Wyobraźcie sobie, co muszą w takim razie czuć twórcy kolejnej części Dooma. Przebić dotychczasowe części, jakie zostały wypuszczone? Dokonać niemożliwego? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ściskamy nie tylko kciuki, ale i duże palce u stóp, abyśmy dostali coś niewyobrażalnie nietuzinkowego.
Du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Willst du, bis der Tod
Ode mnie to tyle na dziś. W następnej kolejności weźmiemy się za konferencję mojej jednej z ulubionych firm gier komputerowych, czyli Square Enix. Natomiast niebawem być może usiądę i popracuję nad jakimś rankingiem top dziesięć gier R P G, F P S, J R P G czy na przykład Hack and Slash lub na przykład najlepsze gry danego roku.
Planuję również sporządzić listy najlepszych gier na konsolę PlayStation jeden, PlayStation dwa, trzy, cztery, jakie dane mi było przejść. Na kanale również będą pojawiały się serie Let's Play i Gameplay. Jako pierwszy gameplay na kanale pojawi się Wiedźmin trzy Dziki Gon, zaś po wakacyjny przestój w grach komputerowych urozmaicimy sobie serią Let's Play z gry Mad Max albo Metal Gear Solid pięć. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, ja się z wami żegnam, pozdrawiam was bardzo serdecznie jak zawsze i na razie.